Cześć, tu KryssouPL i zaczynam nową serię, a ze mną jest...
Vajsterr.
I nowa seria nazywa się SkyBlock Survival. Tak, kolejna nowa seria. Rozwalaj drzewo. Już robimy, szyb już robimy na szybko sobie generator cobbla.
Okej.
Mamy jakieś pięćdziesiąt zadań z tego co wiem.
pięćdziesiąt?
pięćdziesiąt.
Mi się wydaje, że mniej. To zły generator zrobiłeś.
Zostaw.
Ja się jaram.
Pół auto, to jest taki... Dobrze, że przynajmniej zebrałem twoje drewno.
Y, ja, ja bym, ja bym, a mogę ja zrobić generator?
Na razie taki zrobimy, później jak będziemy mieli więcej kobla, to wykopię, to zrobimy lepszy.
Ogólnie ja umiem lepszy zrobić.
No to zrób, Jezus, czekaj, masz tu wiadro. Tylko poczekaj, aż wykopiemy tego, tego.
Kop.
A i potrzebny jeszcze jeden kawałek drewna. Dobra, mam.
Jest.
I kilofik.
Będzie trzeba, będzie trzeba trochę skrzynię przesunąć.
No to przesuń ją, Jezus. Zrobię nam chyba jeszcze po dwa miecze.
Tylko nie wiem gdzie.
Jak starczy? Nie, nie starczy. No przesuń ją. Masz.
Ogólnie generator kobla będzie dotąd.
Jezus, zrobimy lepszy, ale na razie taki, aż wykop... Mam już kilof, ci też zrobię.
Dawaj, wy... Okej.
Czekaj, rzucam ci do dołu. To ty rób y, generator, a ja łapię, będę łapał sadzonki za chwilę. Fajnie, że takie wysokie to drzewo. Wszystkie bloki wywalamy za chwilę, nie?
Mhm.
Gdzie masz tą skrzynię?
Trzymaj.
Dają.
Uwa- weź czatu. O, mam sadzonkę, no.
O, fajnie. To już ją posadź.
Okej.
Nie tu. Albo dobra, tutaj, żeby się nie spaliło.
Nawet nie wiem, czy to będzie dobrze. Kurde. Hmm.
Nie puszczać. W ogóle nie będę ryzykował, tylko włożę tu szybko. Od razu wszystko.
Trzymaj crafting table.
Gdzie ty go postawiłeś?
Hmm.
On się nie spali, nie?
Ja pierdzielę.
Brawo, brawo, brawo.
No nie pamiętam, jak ten generator... O, już...
Nie rób, nie, nie rób generatora więcej. Do, weź już.
Ale ja pamiętam ten generator.
Już, już zrób sobie tego game moda i do... Jest, mam jabłuszko, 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 jabłuszko.
Więc mogę zrobić tego, y, tego game, tego gen, ten generator na tym. Na...
Zrób taki, jaki był wtedy.
Mogę zrobić na taki, taki jak ten, taki...
A miałeś jednego kobla? Po co go wywaliłeś?
Oj, so, a mogę zrobić ten, mogę zrobić generator na tym. Game modzie.
Nie.
To jest seria, w, w której się nie czytuje.
Ja sobie mu... No okej, tylko wtedy muszę sobie od nowa zdać ten.
Dodaj sobie tylko to wiaderko z lawą i wodę.
Okej. Ale kurde, pamiętam, pamiętam jak się, jak, jak ten.
I lód w ogóle.
Jak ja mam, miałem, miałem generator, ale nie kurde, za bardzo nie pamiętam, jak go się robiło.
Ja zrobię na razie taki, a dalej to wiem, jak zrobić.
Na pewno szedł na cztery.
Dobra, zostaw, zostaw na razie. Ja będę wiedział, jak zrobić. Zrobimy na razie taki, żeby tylko wykopać odpowiednią ilość kobla i potem zrobimy automatyczny. Półautomatyczny.
Czekaj, czekaj. Tu się zawsze będzie kopać.
A widzowie nie widzieli, co mam na plecach. Uhu.
Ja też nie widzę.
No, bo ty masz Steve sam. Nagrywasz w ogóle?
No, nagrywam.
To dobrze. Dobra.
Proszę, żeby wyszedł. O!
Jest, w końcu. Czekaj. Wykop to, masz kilof w końcu. To już rozwala i nie muszę czytować.
Mam, tak mam. Właśnie najgorsze jest w tych skyblockach wszystkich, aby... Najtrudniej właśnie jest wykopywać te wszystkie tego, te cobblestone'a. To jest najżmudniejsza praca.
Ile mamy kobla?
Ja mam sześć.
Daj mi całego dirta. Tutaj na górę.
Czekaj, do, do skrzynki schodzę.
Właśnie, bez ryzyka.
Oj, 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 mam grass bloka.
Ja już to nam powiększę może. Co? Czy lepiej zrobić kilofy?
Oj. Nie, powiększ.
W ogóle nie, to... Nie, nie, nie. Za chwilę powiększymy. Ale najpierw to...
Potem będzie trzeba wykombinować, jak, da, jak tego całego tego yy, dirta yy, zebrać.
Zrobię nam miecze kamienne.
Ale właśnie najtrudniej będzie zebrać ten cały dirt, który jest pod nami.
A ja głupi, nie pomyślałem. A to nie jest trudno, przecież wystarczy trochę wody, kobla sobie zostawię.
O czym?
Chociaż nie, szkoda kobla. Chociaż mam go nieskończoność. Ja głupi nie pomyślałem i zrobiłem zamiast kilofów, to zrobiłem dwa kamienne miecze. Daj, daj trzy koble. O Jezus.
Tylko ja się też trochę obawiam, że, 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 że ten...
No nie! Cobblestone mi się zlagował. Jeden cobblestone straciliśmy.
Trzymaj. Bo dam ci, dam ci...
Nie rzucaj, nie rzucaj mi ciągle. Ile ty go masz?
No, nie wiem. Ja się trochę obawiam tego, że... No, że, że, że tym, że z twoim, że swoim pięknym budownictwem, to wiesz.
O Jezus, zrobimy jedną szałas zrobimy. Z drabinkami.
A, to ja to nam powiększę. Mamy cztery dirty, jeden kobl.
Ty, bo ja zaszłem sobie raz, grałem sobie chwilę na tym, na survivalu, to ja miałem zrobione tak, że... No tutaj gdzieś co...
Piecyk będzie trzeba zrobić.
Ja jakby miałem powiększyć...
Daj mi teraz, te, daj mi teraz trochę pokopać.
Okej.
I daj mi kobla. Albo schowaj go do skrzynki lepiej.
Mogę powiększyć?
Co, skrzynkę?
Nie. Może ty wiesz.
Ta, powiększ.
Wyspę.
Ale na, na końcu... Chociaż nie. O nie, jeden kobl się spalił. Zrób miejsce, żeby sadzonkę można było postawić i żeby nie sp- i tak, żeby z liści, żeby liście były na granicy tego kobla.
Okej, czyli z kobla.
Aha. Mhm. I tak w środku mniej więcej zrób dirto. No nie, jeden się spalił.
Daj mi, daj mi trochę kobla.
Siedem mam, ale dobra.
Daj mi...
Ja ci pokopię i potem ci dam. Potem dam ci kobla i już sam będziesz kopał.
Okej. Okay. Mogę zrobić załóżmy takie miejsce na, na, na tego całego tego? Na cały jakby generator kobla?
Specjalne miejsce? Nie za bardzo.
No jak, bo, no bo tutaj ja myślę, że go tutaj go nie będziemy mieli. Myślę, że tutaj będziemy mieli ten. Myślę, że
No tutaj, tutaj myślę, że będziemy mieli właśnie. Na razie możemy. Na razie nie rób nic.
na razie tak, a jak na, jak na razie myślę, że tutaj będzie,
O Jezus. Już jestem głodny. Czekaj, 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 czekaj.
że, że to...
Jest moje łóżko.
Jak dla mnie to, jak dla chciałem, żeby tutaj mieć ten, później mieć jak...
Ale dużo powiększyłeś. Nie ma bata. W ogóle wkładaj teraz, jak będziesz chciał mi coś dać, to wkładaj to do skrzynki, bo mogą, może być taki drobny lag, że nie będzie można było, że nie będzie można tego podnieść.
Okej.
Nie?
Okay. Będzie teraz najlepiej zrobić tam sobie takie jakby takie specjalne miejsce jakby na, na ten, na generator cobblestone'a.
No właśnie, o, mówiłeś już to.
No i tutaj jego nie będzie, myślę, że tutaj będzie ten, w przyszłości jaka, jakaś ta, jakaś farma.
Budowla?
Farmy jakieś.
Farma, no dobry pomysł. Bo tu mam dużo dirtu. Będzie trzeba, obni- będzie trzeba obniżyć do najmniejszego poziomu.
Właśnie po... No.
Mam...
Dla mnie to właśnie później ogólnie. Uff.
LOL!
Mi się, ja, ja myślę... Yy, czekaj.
Mam w ogóle tutaj biom zimowy.
D... Wiem, daj mi cobblestone'a. Ja zrobię tak jakby daszek.
Włożę do skrzyni.
Zrobię tak jakby daszek.
Czekaj, nie, nie bierz, daj mi osiem kobla. Albo zrób od razu piecyk.
Trzymaj, da... Aha, okej.
I prze, ja przepalę sobie drewno. Jedno.
Już zrobię.
Mam patyków dwa, no to.
Położę obok koło tego, o.
Dobra. Będziemy mieli jeden węgiel.
I zrobimy pochodnie. Ej, ej, weź rozwal tego Ice'a, lód, lód rozwal.
Tak, teraz chyba się...
Zagapiłem się. Mogę zginąć.
O, fuck.
Co ty tu zrobiłeś, chłopie? Zginę, zginę albo nie. Mam jeden charcoal.
Coś się, spie... Coś się spieprzyło.
Już nie.
Okej, już jest dobrze.
Czekaj, zrobię nam pochodnie.
Już myślałem, że cały generator cobbla poszedł w dupę. Że tak powiem.
Już więcej byśmy nie cheatowali. Dobra, możesz rozwalić daszek. Ja to postawię na pochodnie.
Okej.
Dobra. Ja robię to.
Albo lepiej dam taki daszek.
Zostaw.
Taki mam.
Nie, przecież jest pochodnia. Przecież się nie spali. Znaczy nie, nie zamrozi się.
Skąd wiesz? Dobra, tam kit tam. Tylko ogólnie ja, jak ja sobie właśnie gram w Survivalu też trochę, na, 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 na właśnie Skyblocku.
W ogóle czekaj, musimy oznaczyć jakieś zasady. Zaraz spojrzę na nie. Albo po odcinku spojrzę na nie i pousuwamy.
Ja, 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 a ja sobie nawet nie pisałem, jak, jakie mamy, jakie są.
Ja ma... Nie, ja mam, ja mam w notatniku otwarte.
Okej. A ten kilof, ten kilof oraz miecz jest twój w skrzynce?
Tak. Skąd mam, y, skąd mam y, kilof?
Dałem ci.
O, fajnie.
Gdyby ci się sko skończył ten...
A, w razie czego to przecież mamy tam.
Tak, ale... Ktoś dzwoni.
Czekaj chwilę.
Słyszę.
Czekajcie. Już jestem.
Co? Więc tak właśnie już słyszeliśmy, ponieważ była pauza i ktoś dzwoni do Krzysia. <clears throat>
No, Krysoła, pamiętaj.
No to Krysowa. No to każdy się może domyślić, że masz na imię Krzysiu.
Nie, właśnie Maty pięć dwa trzy na przykład myślał, że mam na imię Krystian.
Kolor. I ja się domyślił.
No bo wiedziałeś, że jestem Krys- Krzysiek.
<laughs> No tak, ale tak i tak bym się domyślił. Ej, pa, spójrz.
To jest przekształcony Krzysiu w ogóle. Co, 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 co?
Mi się wydaje, że tak, tutaj będzie mm, ogólnie most iść ciągle prosto aż do, aż do, aż do tego kaktusa tam. Tutaj gdzie idzie tutaj taki ten, tutaj gdzie ja stoję, no to to będzie raczej jak fabryka cobblestone'a. A tu gdzieś dalej będzie jaka, jakaś ta, no... Yy,
Lawę będzie trzeba gdzieś wylać, żeby... Bo nie mam wiadra na razie na nią, nie?
no jest.
Ale wodę gdzieś będzie trzeba zebrać. Albo wodę, albo lawę wylewamy.
No tak.
Gdzieś na bok. Uff. Czy jeszcze drugi tylko. Kilo. Mam trzydzieści kobla, zaraz ci go dam. trzydzieści jeden. Ej, rzucam ci.
A ja... Ja pierdzie.
Aj.
Żeś pomyślał.
A właśnie. Ale na szczęście żaden się nie, zgubo, nie zbugował chyba, nie?
Yy, ale co?
Nie zbugował się żaden kobl.
No raczej nie.
No.
Uwierz, że to nie była, to nie była żadna sadzonka ta. Jakby ta.
No i tak to ma, tak właśnie o tym właśnie myślałem, żeby tak to postawić.
Kurde, ciemno.
Weź sobie brightness na maksa.
Właśnie.
Jezus, to mnie prawie wyp-, stanąłem tutaj, gdzie się kobl generował i to, to mnie prawie wywaliło.
Ale teraz jest jasno.
Tam na bok. Osiem kobla bym stracił, trzy pochodnie i siedem patyków. Lepiej nie ryzykuję. Kobl to jest jeszcze nic. Ale za bardzo coś pocieniowałem tego skina.
Co?
Za bardzo chyba pocieniowałem tego skina. No dwa razy już wykopałem, jeszcze w ogóle kobla nie dostałem. Już, już, już. Prawie blisko było, żeby mnie znowu wywaliło.
Czekaj, pierwsze zadanie mamy, pierwsze zadanie mamy, czyli fabrykę kobr...
Build a, gener- a cobblestone generator.
No.
Widzisz, jak profesjonalnie po angielsku mówię?
<laughs> Ale kurde, ja się ciekawię, jakie... Spójrz, teraz tu gdzie ja stoję, to będzie chyba fabryka cobblestone'a później.
Czekaj. No. A będziesz, będziesz musiał to zostawić tym.
Ale ja, ja nie wiem... No tak, ale kurde, nie wiem jak dać... Jak dać klocek, bar... jak dać jeden klocek ten, niżej, jak to zrobić?
Ja wiem, ja wiem, spokojnie. Ja już to zrobię, ja już to zrobię.
Aha, że wydać wo...
Może co? Masz...
A to daj, daj, daj.
Poczekaj, daj to.
A, daj mi, nie, daj, daj mi ten wiaderko.
Nie, daj mi to.
No daj. Please. Ale wiesz, o, o jeden poziom tylko.
Tak, o jeden. Czekaj.
Się nie zabij.
Dobra, już jest spoko. Już dam radę.
Uważaj.
Czekaj. Teraz bierzemy to i normalnie sobie stawiamy. No właśnie.
Hmm.
I, i przenosimy generator.
Czekaj, tu będzie lawa.
Czekaj, wylewam na razie wodę. Wylewam tu na razie wodę. Lawa gdzie będzie? Powiedz, powiedz, powiedz. Tu.
Yy, nie wiem, albo w jakimś rogu, albo tutaj, albo tutaj.
Dobra.
Ale na razie nie wlewaj, na razie weź ją. Wy, jakby.
Dobra. Myślę, że to na razie taki nudny odcinek jest. Dirtem to jeszcze trzeba coś tam, coś tu rozbudować.
Teraz muszę pomyśleć, jak tutaj, jak to było.
Zostaw, zostaw, zostaw.
A, będzie trzeba tu pochodnie wziąć. Mniej więcej tak, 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 tak. O Jezus, poczekaj, bo wiesz, co jeszcze musimy zrobić?
O, fuck. Daj mi wiaderko.
Czekaj, nie, poczekaj.
Ale daj mi wiaderko.
Zostaw, nie rozwalaj, nie rozwalaj.
I źle dałeś.
Co?
Uważaj, uważaj, czekaj.
Co ty tu robisz? Nic nie rób tutaj!
To powinno być tak. I tu będziesz kopał, bo tu będzie, tu gdzie skacze, tu będzie cobblestone kopania.
Woda zamarzła. Dobra.
To ma być taka dziura, czekaj. No to daj mi wiaderko.
Dobra tam, dobra, czekaj. Spokojnie, chill.
Co ty robisz? O.
Miejsca dwa do kopania.
A dwa.
Czekaj, wyle, wyleję lawę na chwilę.
A jeszcze... Daj mi.
Czekaj. Super. <laughs> No nie da się inaczej, inaczej byśmy musieli skończyć serię.
To daj mi to i tyle.
Czekaj.
No ale daj!
Masz tutaj. I tak będzie dobrze.
Masz jeszcze jednego kobla?
Co?
Masz, masz jednego cobblestone'a?
Jest w skrzyni na pewno. Już ci daję. Proszę. <laughs> Tu trzeba postawić tą pochodnię, żeby to nie zamarzało.
Czekaj, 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 czekaj. Wyjść tam, wyjść na razie, czekaj, niech na razie nic nie rób.
No.
Czekaj, na, weź czekaj, na razie nic nie rób właśnie. Mm.
Dobra. Co ty robisz tam?
Nie, dobrze.
Po co to jest w ogóle? No właśnie, chciałem to rozwalić. To myślę, że zakończymy niedługo najlepszy odcinek. <laughs> Najlepszy.
No.
Ten odcinek.
I to, mi, mi, u, mi, u, u mnie trochę cię ścina.
U mnie trochę ścina. Tak? Hm.
No.
Co ty nie powiesz? Odkryłeś Amerykę. Brawo.
Dzięki. O Jezu.
Ta lawa tutaj się zbugowała?
A to ile odcinków, co ile odcinków, co ile odcinki będą się pojawiać?
Fajnie, przynajmniej będziemy mieli... Co?
Co ile odcinki będą się pojawiać?
Nie wiem. U mnie e, odcinek na kanale, a nie z, o, z tego działu. Nie wiem.
Ja chyba dzisiaj wrzucę.
U mnie na pewno nie... W środę na pewno nie będzie odcinka, ale w tą środę nie będzie, ale ogólnie to będą w środę. Już skończyłeś nagrywanie?
Słucham?
Skończyłeś już nagrywanie?
Nie, jeszcze nie skończyłem.
No, to dobrze.
To my kończymy już chyba.
Oj.
Co, Kuba?
No.
To cześć.
To cześć.
Fajna kurtka.